W ubiegłym tygodniu pożegnaliśmy zasłużonego obrońcę Legii Warszawa Feliksa Niedziółkę. W latach tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt sześć do tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt cztery rozegrał on w barwach klubu dwieście dwadzieścia cztery mecze i dwukrotnie został mistrzem Polski. Z Legią wystąpił również w półfinale Pucharu Europy w sezonie tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt dziewięć tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt. Rodzinie i najbliższym Legia Warszawa składa najszczersze kondolencje.
Ponadto z nieskrywanym żalem w niedzielę rano otrzymaliśmy informację o śmierci Franciszka Smudy, który był związany z Legią Warszawa jako piłkarz w latach siedemdziesiąt pięć siedemdziesiąt siedem oraz trener w latach dziewięćdziesiąt dziewięć dwa tysiące jeden. Franciszek Smuda przez cztery lata pełnił rolę selekcjonera reprezentacji Polski, prowadząc ją na Mistrzostwa Europy dwa tysiące dwanaście w Polsce i Ukrainie. Spokój jego duszy. Uczcijmy ich pamięć minutą ciszy.